Witam na nowej serii. No, to możemy nazwać, no po prostu gospodarstwo Szymka. Może być. No to gospodarstwo Szymka. Już tam od taty. No, z tatą robimy, no, uprawiamy to. No, te pola nasze. <clears throat> No i teraz nowe nabytki przyjechały. Ale bo tata kupił, ale w sklepie te nowe nabytki. No i trzeba po nie jechać, niestety. Kupił chyba tam siewnik, kosa i <clears throat> no i nie pamiętam co jeszcze, ale się zobaczę. No i już jestem pod sklepem. Aha, dwa wozy kupił. No i tutaj jest jeszcze kost i chyba najpierw wezmę przyczepy. Ale nie wiem, czy da się w ogóle podłączyć je, <clears throat> żeby razem obydwie były. Zobaczę tutaj. No nie, trzeba tą podłączyć do o tej. No nie wiem, jak tata kupował, to pisało, że można podłączyć. Niby. O, o. Teraz podepniemy. O. Podpięta. No i jedziemy. Nie wiem, czy w ogóle można z takimi wozami jeździć po drogach. No to jest chyba państwowa. Ale to jest taka, no, trochę taka droga polna. Trochę taka. A, to zaraz wam pokażę drogę na moje gospodarstwo. Tak przy okazji. No i już jesteśmy blisko koło gospodarstwa. Tutaj taka krzyżówka. No i tutaj jest no, nasze gospodarstwo. O, tu bizona mamy. I skręcam.
No i tutaj posialiśmy. Już wam mówię. Tutaj mamy tak. Słonecznik. Tu mamy słonecznik, a tam dalej jest ta. Nie owies, tylko sorgo. Tutaj później będę to wstawiał do garażu. A teraz jeszcze chyba muszę jechać po tego kosa. Ajajaj. No tak jest, jak tata kupi nabytki i nie chcą przywieźć. No. Ech, już tego nie będę pokazywał, bo trochę nudne to by było. No i teraz już podjechałem. No i no nie wiem, co teraz brać. Chyba kosa wezmę. A i od razu chyba załaduję go. No już. Szkoda, że tu w 30 nie ma tuza. Bo bym chętnie tuzem. No, przewiózł jeszcze ten siewnik. Tylko muszę z tym tyłem jeździć cały czas. Ech. No. No i umówmy się tak, że na 100 subskrypcji pokażę wam mojego tatę. No, mogę tak zrobić. Na 100 subskrypcji mogę pokazać mojego tatę. No. A mój tata to jest taki trochę starszy. On ma tam już chyba no z 70. On ma 78 lat. No już starszy człowiek. Ojej. No.
No i tutaj patrzę tak. No przydałby się tutaj jeszcze raz z tym rozsiewaczem nawozu. No, tak pomiędzy, żeby jechać. Żeby za bardzo tego nie pougniatać. No, tu tak pomiędzy przydałoby się wjechać. Opa. Oj, oj. A od razu tutaj w sorgu też. Oj, oj, tutaj to się ugniecie, ja. No, ale trzeba. O nie, u sąsiada wjechałem trochę. Opa, tu pomiędzy trzeba jechać. Idealnie jadę. I teraz może jakoś o tak. O kurde, ale tacie pougniatałem to trochę. Mam na oku takie jedno pole. Chciałbym je kupić. No ale na razie nie mam pieniędzy za dużo. Opa. Potem na koniec podjadę. Ech, nie, na jakieś takie małe pole to może i by starczyło 30 tysięcy. Takie mniejsze pole. Ech, albo wziąć kredyt i kupić większe pole. Od razu. No tutaj to już takie te dwa razem to dają coś tam. No i tu już chyba będzie ostatni przejazd.
I tutaj, żeby... Cyk. I to ostatni przejazd jest. Już. Ech, tu za niedługo będą żniwa. No dobra, tu muszę trochę otworzyć. Otworzyć wszystko. I powstawiać to. To dopiero niedawno z wujem kupiliśmy. Nie z wujem, tylko z tatą. Kupiliśmy to i na razie nic tu nie ma. Ojej, wychylicie i jest git. Bizon niestety się nie zmieści tam. No dobra. No i tutaj muszę. Oj, tyłem. No, światło sobie włączę. Dobra, będzie. Da się tu wjechać, da się. No i teraz tym to chyba przodem. No. Oj, nie za szybko. Trochę tak wolniej. O kurde. Nie, nie tak. No dobra. No. I to już będzie koniec.
No i to będzie już koniec na ten odcinek. No i tyle. W następnym odcinku to może będą, no poszukam pola, żeby kupić. No i idę sobie z tatą pogadać. No to na ten odcinek by było tyle. Pa, do następnego.